Moim i Państwa gościem jest Miłosz Motyka, rzecznik Polskiego Stronnictwa Ludowego Trzecia Droga. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kiedy liderzy Koalicji Obywatelskiej, Trzeciej Drogi, Nowej Lewicy zaczynają rozmowy, wznawiają rozmowy?
Wznawiają? No niezwłocznie. Myślę, że to będzie w najbliższych dniach.
Dzisiaj czy jutro?
Najprawdopodobniej jutro. Choć liderzy są ze sobą w stałym kontakcie. Te rozmowy trwają właściwie od momentu, od dnia tuż po wyborach. Jasno zadeklarowali publicznie, że chcą ze sobą współpracować i tworzyć koalicję rządzącą, więc dlatego też te intensywne rozmowy trwają zarówno zespołu programowego, jak i liderów.
W tym czasie właśnie pracuje też zespół, który dyskutuje nad szczegółami umowy koalicyjnej. Rozumiem, że to spotkanie dzisiaj.
Tak, było chyba zaplanowane na dzisiaj, natomiast tych rozmów, tych spotkań jest naprawdę dużo, bo ta umowa będzie, myślę, że dość obszerna. Myślę, że wiele z tych punktów, które deklarowały partie koalicyjne w kampanii wyborczej, będą w niej zapisane. I też to będzie, jestem tego pewien, dobrze przygotowana umowa. No po tych latach 8, z których mieliśmy do czynienia z władzą, która raczej stroniła od ujawniania umów koalicyjnych, ta pewnie będzie jawna, ta pewnie będzie bardziej obszerna niż te, które przedstawiał Prawo i Sprawiedliwość, więc to będzie też...
Czyli to nie będzie tak, że będziemy się domyślali albo później będziemy musieli ujawniać, tylko rozumiem, że położycie czarno na białym.
Nie. Plany są takie, aby to była umowa jawna. Zresztą, panie redaktorze, my w tej kampanii wyborczej umowę koalicyjną szczegółową, nie tylko tę przesłaną do PKW, ale szczegółową umowę koalicyjną pomiędzy Polskim Stronnictwem Ludowym a Polską 2050 położyliśmy na stole, łącznie z podziałem subwencji, łącznie z odpowiedzialnością za kampanię. Często byliśmy za to krytykowani, ale okazało się, że taka jawność i przejrzystość jest po prostu polskiej polityce potrzebna.
To nie wiem, przez kogo byliście krytykowani, bo jawność to raczej nie jest powód do krytyki.
Nie, myślę, że zawsze są takie punkty, zapisy, w których ktoś może się doczepić, ale to są raczej didaskalia. Chodzi o to, że właśnie jawność i przejrzystość powinna być tym nowym standardem w polskiej polityce.
Nie będzie tajnych załączników.
Nie będzie tajnych załączników, bo też przecież będziemy działać transparentnie. Ale to też jest, panie redaktorze, dobry sygnał i to też w kampanii wyborczej tutaj w tym studio i podczas wielu rozmów mówiłem, że teraz dlaczego na nas zagłosowali Polacy, dlaczego Polacy chcą zmiany, bo też chcą, żeby władza miała taki system kontroli. Media powinny oczywiście patrzeć na ręce władzy, ale też partie koalicyjne powinny się nawzajem wspierać, sobie pomagać, współdziałać, ale też kontrolować. Jednowładztwo się źle skończyło, monowładza się bardzo źle skończyła i odpowiedzią na monopartyjność i monowładzę nie może być monoopozycja.
I jaki jest pomysł na tę umowę koalicyjną? To będą rozdziały, to będą podpunkty, to będą konkretne programy, które będą realizowane. Poseł Wieczorek, który jest jednym z negocjatorów, mówił o około 20 punktach.
No myślę, że to będzie około tylu punktów. Myślę, że dość obszernych, właściwie w których będzie realizowana każda przestrzeń społeczna, zarówno jeśli chodzi o energetykę, myślę, że też sprawy przedsiębiorców i też programy społeczne. To będą niezwykle ważne sprawy. Przywrócenie praworządności. Wielu nas teraz pyta o te szczegółowe zapisy, które poznamy oczywiście wtedy, gdy ta umowa będzie jawna, natomiast proszę mi wierzyć, że punktów wspólnych łączących naszą koalicję jest bardzo dużo, bo przez ostatnie 8 lat i miesiące i tygodnie spieraliśmy się w Sejmie w zakresie różnych głosowań i projektów ustaw, również poprawek, więc naprawdę jestem spokojny o realizację też tego programu.
A kiedy chcecie pokazać tę umowę? W momencie, kiedy prezydent wskaże osobę do sformułowania rządu, czy wcześniej?
Jestem pewien, jestem przekonany, to oczywiście zawsze będzie decyzja ostateczna liderów i zespołu negocjacyjnego, natomiast myślę, że do pierwszego posiedzenia Sejmu ta umowa będzie przygotowana.
Czyli chcecie wcześniej pokazać?
To, czy pokażemy, to oczywiście zadecydują liderzy, natomiast na pewno będziemy z nią gotowi, bo pan prezydent, mimo że dostał bardzo silny sygnał 15 października od obywateli, mimo że dostał jeszcze silniejszy sygnał podczas wspólnego oświadczenia liderów partii opozycyjnych jeszcze, to chyba potrzebuje kolejnego i może warto, aby taka umowa też była. Chociaż swoją drogą już dygresywnie nie widziałem ani oświadczenia wspólnego Zbigniewa Ziobry z Mateuszem Morawieckim, ani żadnej umowy pomiędzy nimi. Nie wiem, może ci panowie się tak nienawidzą, że nie chcą ze sobą stanąć, choć to też wskazuje, że PiS nie ma większości nawet we własnym klubie.
To o tym za chwilę jeszcze porozmawiamy. Co do umowy koalicyjnej, rozumiem, że podwyżka dla sfery budżetowej również tam jest zapisana i jest co do tego zgoda.
To jest jedna z naszych kwestii, które jasno zapisaliśmy w wspólnej liście spraw i myślę, że podwyżki dla sfery budżetowej dla nauczycieli znajdą się w umowie.
O ile procent?
To jest negocjowane. Myślę, że to powinno być minimum 20%.
I myśli pan, że to będzie ta decyzja podjęta przez liderów?
A to jest jeszcze na etapie negocjacji. Natomiast podwyżki dla nauczycieli, podwyżki dla sfery budżetowej były podnoszone przez różne formacje demokratyczne w tej kampanii, więc to jest też jeden z tych punktów wspólnych, które nas łączy.
A czy babciowe zapowiedziane przez Donalda Tuska, czyli to nowe świadczenie socjalne, które miało zagwarantować 1500 złotych dla matek, które chciałyby powrócić do pracy po urlopie macierzyńskim, to też będzie realizowane na początku?
To zobaczymy, panie redaktorze, ponieważ to jest właśnie postulat.
Nie ma co do tego pewności?
Na pewno będą realizowane programy, które będą wzmacniały i poprawiały jakość też funkcjonowania kobiet na rynku pracy, dawały im pewność zatrudnienia i łatwość w powrocie do pracy wtedy, gdy tego chcą. To jest rozwiązanie, które jest dyskutowane, natomiast nie mam pełnej wiedzy, bo to jest oczywiście w zakresie jeszcze zespołu negocjacyjnego, czy taki postulat będzie realizowany. Natomiast no, na pewno też będziemy dążyli do tego, żeby jak najwięcej punktów, które są z kampanii wyborczej podjęte i które były deklarowane, były wdrażane na ten moment, z tego co wiem, chyba tego w punkcie.
Ale wyczuwam, że tutaj nie ma jakiejś szczególnej pana sympatii do tej zapowiedzi Donalda Tuska.
Bo moim zdaniem, panie redaktorze, bo też Na tym polega koalicja i współpraca. My też, gdybyśmy we wszystkim się zgadzali, zarówno jeśli chodzi o kwestie merytoryczne i programowe, jak i kwestie światopoglądowe, to bylibyśmy w jednej partii. Naszym zdaniem, zdaniem Trzeciej Drogi, inwestycją lepszą byłby rodzinny PIT. Wtedy to jest prodemograficzne rozwiązanie, które wskazuje na to, że im więcej dzieci, tym niższy podatek, ale też kwestia budowy żłobków. Natomiast no, chętnie poznamy wyliczenia, analizy, program Platformy Obywatelskiej w tym zakresie i powiem szczerze, że właśnie może na tym uda się trochę przywrócić Polsce normalność, bo tej normalnej dyskusji na temat merytorycznej i programowej ostatnio zabrakło. Koalicja raczej poprzednia spajana była nie na podstawie programu, bo nawet w kwestiach fundamentalnych jak KPO oni się nie zgadzali, tylko na wspólnym programie trwania przy korycie.
Pytanie, czy Donald Tusk na to się zgodzi, bo to była jedna z jego sztandarowych obietnic.
No, to jest zawsze decyzja na końcu liderów i zespołu negocjacyjnego i też zespołu merytorycznego, który szczegółowo analizuje koszty tych wszystkich programów. Natomiast nie odżegnuję się, uważam, że wiele z tych programów naszych koalicjantów jest wartych uwagi też.
Kredyt 0%?
No, my tutaj mamy inne rozwiązanie i co do tego też trwają rozmowy. Wiem, że Lewica mocno oponuje wobec tego rozwiązania. Ma tutaj inny pomysł.
Jaki?
Lewica konsekwentnie uważa od, myślę, dłuższego czasu, że należy postawić na budowę mieszkań, natomiast żeby państwo wspierało je w zakresie najmu.
No tak, tylko że to mówi pan teraz o tym sztandarowym programie Lewicy mieszkania na wynajem. Ten miał zagwarantować możliwość kupna mieszkania na kredyt.
Tak. Dlatego mówię, że Lewica w publicznych nawet deklaracjach jest sceptyczna co do tego pomysłu.
Czyli tu też będą jakieś ustępstwa?
Na pewno uważam, że cały program mieszkalnictwa będzie zawarty w tej umowie koalicyjnej. Nie wiem w jakim dokładnie szczególe, natomiast my uważamy jako Trzecia Droga, że wsparcie właśnie dla kredytobiorców jest potrzebne, dlatego postulowaliśmy program Własny Kąt, aby poza dopłatą do kredytów w wysokości właśnie 50-100 tysięcy później złotych do wkładu własnego była też nisko oprocentowany kredyt na poziomie 1,5%. To my proponowaliśmy jako pierwsi. Platforma Obywatelska proponowała bez wkładu własnego, właśnie bez żadnych dopłat, ale kredyt na poziomie 0%. Uważam, że w zakresie budownictwa mieszkaniowego jesteśmy w stanie dojść do konsensusu. Nie wiem, czy ostatecznie w takim kształcie, że będzie to kredyt 0%, natomiast uważam, że program mieszkaniowy, cały w ogóle duży segment dotyczący mieszkalnictwa, które jest fundamentem na przyszłość, aby w Polsce wreszcie zatrzymać tę katastrofę demograficzną, jest potrzebny.
Co z 800+? Czy może pan zagwarantować, że od 1 stycznia zgodnie z obowiązującym prawem, które ma wejść w życie od nowego roku, będzie ta zmiana z 500+ na 800+ dla każdego?
Myślę, że ona będzie na tym etapie. Publiczne deklaracje liderów I też nikt się chyba od tego dzisiaj nie odżegnuje, są jasne. Nic, co zostało dane w zakresie programów społecznych, nie zostanie zabrane.
Ale wy mieliście tutaj pomysł wprowadzenia progu dochodowego,
Nie, my mieliśmy pomysł, aby, i to jest, uważam, efektywne i do tego myślę, że w końcu powinniśmy dążyć, aby 800+ przysługiwało tym, którzy pracują, którzy są zatrudnieni, którzy są aktywni zawodowo, bo to też jako program prodemograficzny, niestety, mówię tutaj o 500+, nie spełniło swojego zadania. Jest to program społeczny, jest to program socjalny w dużej mierze, natomiast nie jest to też program, który wzmacnia aktywizację zawodową. I żeby właśnie wzmocnić aktywizację zawodową, aby zachęcić ludzi do podejmowania pracy, a nie tylko trwanie przy programach społecznych, naszym zdaniem należy powiązać to z pracą. Na etapie prac sejmowych nasza poprawka nie spotkała się z uznaniem, i to mówimy uczciwie, koalicjantów, natomiast przyszłych, mam nadzieję, liczymy, że to się zmieni. Wszelkie analizy pokazują, że jest to rozwiązanie, które jest najlepiej przyjęte.
ale doprecyzujmy, żeby nie było wątpliwości, czy w takim razie w ogóle program 800+ tylko dla pracujących, czy wtedy 500+ dla wszystkich, a 800...
500 plus dla wszystkich, a podniesienie kwoty do 800 dla...
No tak, ale jak od 1 stycznia 800+ wejdzie dla wszystkich, to chyba już niewielkie będą szanse, żeby się z tego wycofać, bo to by pewnie zostało źle odebrane, no chyba że się na to zdecydujecie.
Te wszystkie zapisy, o które pyta pan redaktor, na końcu będą jawne w umowie koalicyjnej. Myślę, że o tym też będą mówić liderzy, więc to jest na etapie doszczegóławiania, ale tak, te wszystkie programy społeczne, o których teraz właśnie mówimy, najpewniej będą utrzymane. Deklarowaliśmy to w kampanii wyborczej, jesteśmy po prostu konsekwentni.
Czyli 800+ też w umowie koalicyjnej się znajdzie, to znaczy
Nie wiem, czy bezpośrednio ten zapis, natomiast zapis dotyczący programów społecznych powinien się tam znaleźć.
prezes PSL Władysław Kosiniak-Kamysz ministrem obrony narodowej to dobry pomysł?
To w ogóle jeśli chodzi o kwestię nazwisk i podziału odpowiedzialności za konkretne resorty, będzie dyskutowane właśnie myślę, że w najbliższym czasie, bo przyjęliśmy taką zasadę, panie redaktorze, że o tych wszystkich obszarach...
Ja wiem, że nie rozmawiacie, nie informujecie.
Nie, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że my musimy mieć pewność, że nasze postulaty, że nasz program będzie zawarty w umowie koalicyjnej, dzięki czemu będziemy mogli to realizować, dzięki czemu będziemy mogli i też po to szli do konkretnych obszarów w zakresie realizacji ich przez odpowiednie osoby ministrów. Więc o tym mówię, że na podstawie umowy koalicyjnej będziemy później też brali odpowiedzialność za konkretne resorty, natomiast ona się rysuje dość jasno dla Polskiego Stronnictwa Ludowego, dla Trzeciej Drogi. Myślę, że też do Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Wicepremier, to wiemy, że jest dyskutowane, dość naturalny podział.
Wielokrotnie tak. Ja się uśmiecham, bo zawsze lider bierze odpowiedzialność.
Pytanie tylko, odpowiedzialny za jaki obszar? Czy bardziej kwestie ekonomiczne, gospodarcze i to leży w kwestii zainteresowań PSL-u, czy bardziej obronność? Oczywiście,
Zarówno jedna, jak i druga przestrzeń leży w obszarze naszych zainteresowań, a do tego można dołożyć też kwestię rozwoju regionalnego oraz rolnictwa. Natomiast jak ostatecznie podzielone zostaną te obszary, to już jeszcze decyzja przed nami, więc nie ma co dzisiaj stawiać faktów, które za chwilę mogą spełznąć na niczym. Natomiast zawsze lider bierze odpowiedzialność za wynik. O tym dość barwnie ostatnio wypowiedział się Marcin Mastalerek, krytykowany przez część obozu PiSu, ale taka jest prawda. Przy okazji słabego wyniku, jak i lepszego lider zawsze na siebie tę odpowiedzialność bierze, więc za świetny wynik Trzeciej Drogi Władysław Kosiniak-Kamysz udowodnił tym wynikiem, że jest, myślę, gotowy, ale też zdolny do tego, żeby pełnić najważniejsze funkcje w państwie, łącznie z resortem, jednym z resortów siłowych, tak.
ale MON w ogóle leży, bo nawiązywałem do tego, że poseł Bartoszewski w Polsat News mówił, że nigdy nie słyszał, żeby prezes PSL chciał zostać nadzorującym MON, co nie znaczy, że no, w rzeczywistości Władysław Kosiniak-Kamysz nie chciał.
No, polityka, jak widać, polityka potrafi zaskakiwać. Pamiętam, gdy w 2011 roku pojawiła się propozycja, aby Władysław Kosiniak-Kamysz obejmował resort pracy. Wtedy też wielu pytało, dlaczego młody człowiek i dlaczego akurat ten resort. Wprowadzone przez niego programy rocznych urlopów macierzyńskich, świadczenia rodzicielskiego, programu budowy żłobków, wsparcia seniorów Igor udowodniły, że czasami świeże spojrzenie na niektóre obszary i resorty jest po prostu Polsce potrzebne.
Szymon Hołownia, rozumiem,
Mamy jeszcze skończę, panie redaktorze, cywilny nadzór nad armią. A Władysław Kosiniak-Kamysz jest świetnym zarządzającym, więc jestem przekonany, że świetnie by sobie tutaj poradził.
jeśli chodzi o Szymona Hołownię, rozumiem, że tutaj kwestia marszałka Sejmu cały czas jest w grze.
To w ogóle jest temat, który od początku leży na stole w zakresie odpowiedzialności za Polskę. Ten podział mandatów w ramach koalicji rządzącej jest inny niż do tej pory. Jest, wielu by powiedziało, bardziej sprawiedliwy, ale na pewno jest bardziej podzielony, jeśli chodzi o konkretnych koalicjantów. To będzie pewnie też jedna z szerszych koalicji, która miała miejsce na polskiej scenie politycznej, dlatego uważamy, że ten też podział odpowiedzialności za konkretne obszary powinien być podzielony inaczej. I sytuacja, w której premierem jest przedstawiciel największej partii spośród tych, które mogą tworzyć rząd, jest naturalna.
Mhm.
Od początku to deklarowaliśmy. Natomiast marszałkiem Sejmu prowadzącym pracę parlamentu powinna być osoba wywodząca się właśnie z drugiej siły, która też uzyska bardzo dobry wynik w tych wyborach. To jest wyraz szacunku wobec wszystkich partnerów koalicyjnych i to jest też jasne potwierdzenie, że jesteśmy w miarę równymi podmiotami.
A mógłby być takim marszałkiem rotacyjnie?
A to już zależy od ustaleń.
Czy rotacyjna to jest kosiarka?
Kosiarka, pamiętam tę wypowiedź barwną Rolskiego.
Piotra Zgorzelskiego, wicemarszałka Sejmu, dodajmy.
Tak, tak. Natomiast jeśli chodzi o to rozwiązanie rotacyjności, ono funkcjonuje w Parlamencie Europejskim. Funkcjonowało na pewno w ostatniej kadencji, gdy współkoalicjanci podzielili się tą odpowiedzialnością przez pół kadencji. Nie zaburzyło to pracami Parlamentu Europejskiego, dawało pewną podmiotowość. Ja się od tego pomysłu nie odżegnuję, ale też Uważam, że marszałkiem Sejmu powinien być przedstawiciel Trzeciej Drogi.
Przez całą kadencję?
Moim zdaniem przez całą kadencję.
Czyli rotacyjnie, ale wymiana jednej osoby na inną?
Nie, panie redaktorze, chodzi mi o to, że zawsze na końcu chcemy się dogadać, chcemy się porozumieć, ale
Nie, ale bo ja próbuję zrozumieć, bo po co rotacyjność, jeśli ta funkcja miałaby być obsadzana przez trzecią drogę? Po to, żeby raz Szymon Hołownia, a później ktoś z PSL-u, czyli na przykład Piotr Zgorzelski, jak rozumiem, był marszałkiem.
na tym polegają... Nie, myślę, że ta rotacyjność wynika, pomysł rotacyjności wynika z zupełnie innego podziału kompetencji w tym zakresie. Moim zdaniem odpowiedzialnym by było, gdyby to ta formacja, która zajęła drugie miejsce spośród tych, które są zdolne tworzyć koalicję rządzącą, miała możliwość obsadzenia funkcji marszałka Sejmu.
Ale to po co wtedy rotacyjność?
Zresztą to jest jeden z pomysłów, który się pojawia w przestrzeni publicznej, który może wejść w życie, ale której nie jestem zwolennikiem.
Nie jest pan zwolennikiem.
Uważam konsekwentnie, panie redaktorze, że stanowisko marszałka Sejmu mogłoby przynależeć do Trzeciej Drogi i powinno tak być z uwagi na nasz wynik wyborczy.
I będziecie o to zabiegali?
No będziemy o tym rozmawiali z naszymi koalicjantami, ale też przecież nikt się nie będzie kładł rajtanem i nie będzie kładł na szali funkcjonowania koalicji.
No, jednak z tą wypowiedzią trochę wkłada pan
Nie, nie wkładam kija w mrowisko, po prostu też szacunek wobec naszych wyborców i to ponad 3 miliony głosów, jakie otrzymaliśmy, predestynuje nas do tego, żeby brać odpowiedzialność za wynik i z uwagi na właśnie szacunek wobec naszych wyborców będziemy konsekwentnie realizowali swoją politykę, a realizować swoją politykę można wtedy, gdy ma się do tego narzędzia.
kij w mrowisko. Panie rzeczniku, czy posłowie Prawa i Sprawiedliwości ciągle kuszą PSL? Czy są jakieś zabiegi partii jeszcze rządzącej, czy nie?
Nie, nie ma żadnych zabiegów. One są bardziej, chciałem powiedzieć, w przestrzeni medialnej, ale już chyba urojonej w głowach polityków Prawa i Sprawiedliwości. Przez 8 lat rządów daliśmy wystarczająco dużo sygnałów politykom PiSu, że nie chcemy z nimi rozmawiać i nigdy nie rozmawialiśmy i teraz jest podobnie. Jeśli jest jakaś formacja polityczna, która kieruje się nienawiścią, hejtem wobec innych, to się z taką partią w żadne alianse nie wchodzi. Koalicjanci PiSu zawsze źle kończyli. PiS swoich koalicjantów marginalizuje i niszczy i PiS nie potrafi współpracować. Ja sobie nie wyobrażam współpracy, myślę, nikt z Polskiego Stronnictwa Ludowego z takimi ludźmi jak Dominik Tarczyński, Zbigniew Ziobro, Marek Suski.
A może Zbigniew Kuźmiuk, którego ostatnio pan zaczepił w trakcie wymiany, była wymiana krótka zdań pomiędzy panami, bo zaapelował pan o odblokowanie na Twitterze te wszystkie zapędy, uśmiechy, dobre słowa polityków PiSu kierowane pod waszym adresem były, a pan stwierdził, że tutaj może najpierw warto byłoby zacząć od odblokowania pana na Twitterze. No i pytanie, czy Zbigniew Kuźmiuk odblokował pana?
Nie odblokował. Sprawdzam, ale mnie nadal nie odblokował, więc panie redaktorze, no jest... Dalej jestem zablokowany na Twitterze.
A, cały czas, tak, widzę, potwierdzam.
Cały czas.
No i tam mamy też screena z przeszłości, także nic się nie zmieniło.
Więc nic się niestety nie zmieniło, bo to pokazuje, jak politycy PiSu potrafią dyskutować. Natomiast Zbigniew Kuźmiuk już raz zbłądził i nic nie wskazuje na to, żeby wrócił na dobrą trzecią drogę.
Arkadiusz Mularczyk w RMF FM rano, kilkadziesiąt minut temu, pytany o to, czy Prawo i Sprawiedliwość będzie rządzić przez kolejne 4 lata, powiedział, to jest kwestia otwarta. PSL powinno rozważyć udział w szerokiej lub węższej koalicji oraz to, jakie to przyniesie skutki dla naszego kraju na dekady i kolejne pokolenia dla Polaków.
No to uspokajam wszystkich Polaków. PiS nie będzie rządziło przez następne 4 lata. PiS będzie w opozycji, mam nadzieję, nie tylko przez 4, ale i 44 lata. Skończyło się już bezkarne okradanie Polaków, skończyło się już dojenie spółek Skarbu Państwa, skończyło się już to szczucie na innych, skończy się nienawiść w telewizji rządowej i skończy się też to, co oni robią po wyborach, bo proszę sobie, szanowni państwo, wyobrazić, że już po wyborach dochodzi do zmian spółka Skarbu Państwa w zakresie zarządów spółek, gdzie kolejni politycy PiSu są wrzucani na nowe stanowiska, jak do zarządu Orlen Upstream.
Ma pan takie informacje, że takie rzeczy się dzieją?
Tak, to w ogóle Orlen Upstream, jedna ze spółek córek, jest taką przepompownią pieniędzy, ja to nazywam dla działaczy PiSu, oni się tam wymieniają non-stop. Teraz do zarządu spółki został dokooptowany działacz PiSu z powiatu myślenickiego, który do tej pory był szefem zakładu utylizacji odpadów w Myślenicach, gdzie burmistrzem jest człowiek Beaty Szydło, Jarosław Szlachetka, który jest też jednocześnie członkiem Rady Nadzorczej, czyli organu nadzoru w Orlen Upstream.
Ale to po co oni tak po wyborach się wymieniają?
I to już po wyborach. <laughs> No, jak widać, pewnie po to, żeby się móc jeszcze nażreć, bo przecież nie po to, żeby realizować tam jakieś programy dotyczące wsparcia dla spółki, bo gdyby tak było, to pewnie robiliby to przez ostatnie lata.
Jaką widzi pan przyszłość przed TVP? Czy telewizja publiczna będzie mogła funkcjonować jeszcze pod tą nazwą, po 8 latach tego, co się działo? Czy to nie jest kwestia nazwy?
Czytałem wiele analiz, artykułów, również na Państwa portalu i są one mi bliskie. Ja pamiętam pluralizm, pamiętam te trudne dyskusje również wtedy, gdy my rządziliśmy. Politycy i Platformy, i PSL przychodzili do TVP Info za czasów, gdy byli partią rządzącą i odpowiadali na trudne pytania. Często byli maglowani, ale nikt się nie obrażał, nikt nie nakładał na nikogo bana, bo Polakom jest po prostu telewizja publiczna potrzebna. I konsekwentnie tak uważamy, że nie należy.
Pod taką samą nazwą?
Nie wiem, czy pod taką samą nazwą, ta nazwa jest dość mocno zbrukana przez tych propagandystów, którzy mienią się dziennikarzami. Natomiast na pewno media publiczne wymagają no, totalnej zmiany, opcji zero nawet bym powiedział. Chyba sobie nikt nie wyobraża, że w jakąkolwiek drugą stronę to może pójść. I też Polacy się opowiedzieli za zmianą stylu władzy i stylem też prowadzenia debaty publicznej. My nie możemy być PiS-em bardziej, nie będzie żadnego już upolitycznienia, bo nie może być telewizji. To się zawsze źle kończy, nie tylko dla debaty publicznej, ale i dla samych polityków i dziennikarzy.
Czyli chce pan powiedzieć, że jest pan w stanie zagwarantować, że politycy nie będą wpływali na TVP, na nowe TVP?
Tak. Nie będą, nie będą. I ja też uważam, że taka stacja publicystyczno-informacyjna jest Polakom potrzebna, w której będą przedstawiciele wszystkich formacji, zarówno PiS-u, jak i większości rządzącej, jak i Konfederacji. Do tej pory było tak, że wielu polityków było celowo wycinanych, blokowanych na antenie TVP.
Będziemy to sprawdzali.
Tego być nie powinno.
I miejmy nadzieję, że tak będzie.
Oczywiście, oczywiście, ale tak jak konsekwentnie odpowiadamy na wszystkie pytania, jak byliśmy w opozycji, tak i teraz tak będziemy to robić przez lata.
I musimy kończyć. Mamy to na taśmie, będziemy do tego wracali i mam nadzieję, że te zapowiedzi się spełnią. Mamy 10 sekund. Pan gdzie widzi swoją przyszłość? Wybiera się pan do któregoś z ministerstw?
A to zobaczymy, jeśli chodzi o zakres odpowiedzialności za konkretne przestrzenie, resorty dopiero przed nami, więc
A gdzie pan się widzi? W jakim obszarze tematycznym?
ja myślę, że zarówno jeśli chodzi o kwestię klimatu, środowiska, jak i też kwestie przedsiębiorczości z racji na moje wykształcenie, inżynierię środowiska, mogłoby mnie interesować, ale nie będę deklarował niczego, ponieważ ta decyzja dopiero i przede mną, i przed nami.
Miłosz Motyka, rzecznik Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.